Już niedługo wrześnianie będą mogli płacić w sklepach rodzimą monetą. Jej nazwa to Calluna vulgaris, czyli wrzos zwyczajny.
To jakiś żart urzędników ratusza?
Nie, to oczywiście nie jest żart. Jakaś, można powiedzieć, że to jest nowa metoda promocji Wrześni. Dużo miast w Polsce wypuszczało do tej pory monety. My robiliśmy to w ramach akcji Prawybory. Do tej pory mieliśmy możliwość samodzielnego bicia takiej monety, ale zgłosiła do nas się firma, która zaoferowała nam możliwość nie bicia monety, ale już wydania bitej, bardzo dobrej jakości monety, gdzie będzie ona tak zwanym możliwość wymiany w sklepach i tak dalej, i tak dalej. I ta moneta ma to do siebie, że jest to ma trwały wizerunek, będzie związana z Wrześnią, bo będzie to sześć wrzosów. Tak, od 30 kwietnia do końca tego roku rozpocznie się ta akcja, czyli idąc do sklepu, gdzie będą odpowiednio one, te sklepy oznaczone, około 15-20 punktów we Wrześni, kupując na przykład cukierki, będzie można otrzymać zwrot w formie sześciu wrzosów i to będzie moneta, która będzie obowiązywała przez ten czas, o którym mówiłem, czyli będzie można tymi sześcioma wrzosami kupować, sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze w fazie produkcji, już jest wykonana matryca. Tak wygląda mniej więcej taka moneta, którą możemy zobaczyć. Ona była wydana na 10 lat powiatu kamieńsko-góreckiego, ale mniej więcej tak będzie wyglądało sześć wrzosów, jeśli chodzi o wygląd, o rozmiar, no i o wagę. Ja mogę powiedzieć, że jest dość ciężka.
Jaki jest naprawdę cel tej akcji?
Cel jest oczywisty, jest to promocja Wrześni w jakiś tam sposób. Te monety, 7,5 tysiąca sztuk, oprócz tego, że trafią do kieszeni naszego wrześnianina, kogoś, kto jest związany z regionem, ktoś, kto przyjedzie w tym czasie, a to będzie czas, kiedy rozpocznie się ta akcja największych koncertów we Wrześni, tak jak wiemy, będzie Wrzesiński Weekend Muzyczny. I te monety trafią również do osób, które przyjadą z terenu całej Polski i w ten sposób będziemy propagowali między innymi Wrześnię. Podatników na szczęście nie będzie to kosztowało nic, ponieważ firma bierze na siebie cały bagaż organizacyjny.